Lubelski Wojewódzki Lekarz Weterynarii w Lublinie poinformował o planowanej akcji wiosennego szczepienia lisów przeciwko wściekliźnie. Preparaty miałyby być zrzucane z samolotów w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego kwietnia na terenie naszego województwa, o ile pozwoli na to pogoda. Będą to około trzycentymetrowe blistry aluminiowo-plastikowe. W przynęcie o intensywnym zapachu zatopiona jest szczepionka. Zrzuty mają obejmować lasy, pola i łąki z pominięciem terenów zabudowanych. Przestrzega się przed dotykaniem szczepionki, jeśli tak się jednak zdarzy, należy dokładnie umyć ręce wodą z mydłem. Jeśli któreś ze zwierząt domowych będzie miało kontakt ze szczepionką, należy jak najszybciej zgłosić to lekarzowi weterynarii. Termin akcji rozrzucania szczepionek, jak podaje wojewódzki lekarz weterynarii, może ulec zmianie ze względu na niekorzystne warunki atmosferyczne lub w związku z pandemią COVID dziewiętnaście. Informacje na ten temat są na bieżąco aktualizowane na stronie internetowej Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii.
Sukces nie pojawia się znikąd.
Airtones, sponsor medalistki Mistrzostw Świata Moniki Hojnisz-Staręgi.
Moja droga, mój sukces.